Cześć, tu Roki, a to pierwszy odcinek kolejnej serii Mount and Blade Ogniem i Mieczem. Tak. Rozpoczynamy właśnie naszą przygodę. Może wspomnę, że drugi raz już tą serię kręcę. Pierwszy raz kręciłem, gdy nie miałem internetu. Yy, I to... Szczerze miałem tam trzydzieści odcinków, ale postanowiłem, że od nowa nakręcę, ponieważ no tam dźwięk albo był spóźniony, albo przyspieszony, więc kręcę od nowa. Co by tu jeszcze dać? Jest. Dobra, wezmę strzelanie z konia. Tutaj broń jednoręczna. I gotowe. Mm. No, taki może być. Tego nie będę czytał, nie chce mi się. Dobra. Zamorz. Dobra, to... Mm, tak, oczywiście dołączę do Polski. Yy, tak jak za tamtym razem. Mm, dobra. Mam już pierwsze swoje misje. Dobra, pogonię sobie o tych o. Gdzie one tam są? Nie bójcie się, wygramy. Już nieraz wygrywałem z potężniejszymi przeciwnikami, gdy byłem sam. Albo z jednym, lub z dwoma. Zwłaszcza, że nawet pistoletów nie mają.
O, żeż ty. Dobra, nie ma co. Będę bardzo długo przeładowywał ten samopał. I właśnie dlatego go nienawidzę. I zawsze na początku gry staram się jak najszybciej zdobyć nową broń. Znaczy pistolet za bodajże, z tego co pamiętam, dziewięćset siedemdziesiąt pięć sztuk złota. Niech to. Dobra, jednak szabla. <laughs> Trochę za późno. Dobra. Jeszcze raz i powinien paść. Ten tak samo. Ach, zablokował się. Dobra. Jeszcze tylko dwóch. Ach. Strasznie dużo się blokuje. Dobra. Hm. W tamtej serii, co miałem nagraną, yy, to na temat tej gry w ogóle praktycznie nic nie widziałem. A teraz to już wiem niemalże wszystko chyba. Dobra. Wygraliśmy pierwszą naszą walkę. Kontynuuj. Dobra. Yy, plus dwa, moje plus też plus dwa, plus jeden. Moje też plus jeden, dobra. Jedziemy to sprzedać sobie. Ale... Um, dobra, ale nie mają kasy, więc im nie sprzedam nic. Um, tutaj Smoleńsk.
No nie. Wygrałbym z nimi też, ale zaraz ten odcinek będzie taki krótki, żeby tylko wprowadzić was do tej gry. Dobra, ym, na rynek. Tak. Dobra. No dobra, to będzie taki krótszy odcinek, w którym byłoby już na tyle. Cześć.